Tomasz Siemoniak ujawnił elementy tarczy Wschód. Powiem wam, jak to będzie wyglądało. Tylko się nie śmiejcie, bo to poważne <laughs> plany. Będą bagna, mokradła, e, przeszkody sztuczne, będzie wszystko. E, nie, kochani, min nie będzie, bo tego już nie można. Będziemy kredą rysować uśmiechem, może się wróg podda. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie właśnie o e, tej tarczy, która ma nas chronić przed wrogiem. Będzie nas chronić, abyśmy dalej mogli być tak uśmiechnięci jak dzisiaj. Generalnie ja wiem, jak będzie to wyglądać, ta naturalna przeszkoda, e, ale to Wam powiem za chwilę, jaki mam na to pomysł. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. A co jak Maciek się skapnie?
Nie no, co to on nie sprawdza takich rzeczy. Wyczyścimy historię przeglądania i wiesz, tam kurier przyniesie, nic się nie stanie.
No w sumie dobra, no kupujemy.
No, nawet sprytnie to ogarnęłyście, ale ja i tak bym się dowiedział, że to wy.
Niby jak nie powinieneś teraz nagrywać nowego odcinka B N B?
Ja już odcinek dawno nagrałem, ale wy nie włączyłyście e, wtyczki Surfsharka. Zapomniałyście jej zainstalować.
Czego?
A.
Surfshark to sieć V P N, dzięki której jesteś całkowicie bezpieczny w sieci. Dodatkowo, dzięki Surfsharkowi możesz zmienić swoją lokalizację i cieszyć się wszystkimi dobrodziejstwami zza oceanu, takimi jak chociażby produkcje na Netflixie niedostępne w Polsce. Dodatkowo teraz Surfshark odpalił całkowicie nowy pakiet Surfshark One, a w nim Surfshark Alert, który powiadomi cię, jak tylko twoja tożsamość, hasła, konta e-mail, informacje bankowe i inne niezwykle ważne dane wyciekną do sieci. Surfshark Antivirus, który działa w tle i zapewnia ochronę przed wirusami w czasie rzeczywistym. Oraz Surfshark Search, który w przeciwieństwie do trybu incognito jest całkowicie anonimowy i nie zbiera o tobie żadnych danych.
Czyli co, nic w jacuzzi?
Nie no, tego nie powiedziałem. Oczywiście już zdążyłem wszystko ogarnąć i kupiłem e, jacuzzi za was.
Naprawdę?
Nie no, żartuję, ale możemy sobie wziąć chipsiki i o, zrobić wieczór filmowy.
W sumie już dawno chciałam obejrzeć czegoś, co nie grają w Polsce.
Ale co z jacuzzi? Ja chcę jacuzzi!
Cii. Maciek właśnie nam sprzedał patent, jak kupić to jacuzzi, żeby się nie dowiedział. Także nie czekajcie, tylko wbijajcie w link w opisie, a z kodem B N B Extra otrzymacie aż trzy miesiące za darmo. Dobra, to zamawiamy te jacuzzi. Zamawiamy, zamawiamy. Pan Siemoniak powiedział, że za dziesięć miliardów będą powstawać naturalne zapory, wiecie, żeby i nasza obrona była ekologiczna. Ja mam pomysł, żeby już było tanio i naturalnie. Zatrudnijmy bobry, które zbudują tamę, zaporę. Będziemy bezpieczni.
No posłuchajcie, co pan Siemoniak ma w tej sprawie do powiedzenia.
Budowa tarczy Wschód.
Teraz to mamy.
Na co będą wydane te dziesięć miliardów złotych? Na budowę, nie wiem, sztucznych kanałów, okopów? Zaminować się przecież granicy nie da.
Umocnień. Chodzi o to, żeby powstały zapory takie o charakterze naturalnym, bagna, mokradła, utrudnienia dla przemarszu wojsk, żeby powstały przeszkody sztuczne, to znaczy wały, zapory przeciwczołgowe, zapory przeciw przejazdowi pojazdów. Tutaj to jest bardzo istotna rzecz i może się to komuś wydawać jak z poprzednich wojen, ale doświadczenia ukraińskie, które pilnie studiujemy, pokazują, że trzeba tego rodzaju działań, żeby po prostu być bezpiecznym. To się...
Będzie taka linia Maginota?
Nie, no nie używamy tego rodzaju sformułowania. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, tutaj inaczej się podchodzi do tego typu rzeczy, ale te umocnienia, które w znaczący sposób utrudniają bądź uniemożliwiają taką prostą agresję lądową, są szalenie istotne i sądzę, że na tym kierunku, kierunku zagrożenia ze strony Białorusi, kierunku zagrożenia ze strony obwodu królewieckiego, takie umocnienia powinny powstać. To jest w interesie bezpieczeństwa Polski i te dziesięć miliardów złotych powinno tutaj radykalnie zmienić sytuację w tym obszarze.
Ja tylko się zapytam, może ktoś z was wie i mnie oświeci, bo ja nie wiem, dlaczego nie można zaminować granicy? Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to to, że na ten teren, nie wiem, mogą wejść zwierzęta, a zwierząt zawsze szkoda. Jednak można byłoby pas zaminowany chyba jakoś odgrodzić, żeby nie weszły. Ja tam nie wiem, dlatego was pytam. Co, co innego stoi na przeszkodzie, żeby zaminować granicę? Bo ja żadnych przeszkód nie widzę, ani nikt nielegalnie nie przedostałby się przez te granice, ani czołgi by nie wjechały. Jak dla mnie same plusy. Ale jak już mówiłam, ja się nie znam, więc może jakieś logiczne wytłumaczenie znajdę u was. Generalnie cała ta ochrona granicy, jak już wspomniałam, będzie bardzo ekologiczna. Przy okazji wejdą w etap odnawiania przyrody. Będą latać tam motylki. Super! Czekam jeszcze, aż Unia wyśle nam czołgi napędzane promieniami słonecznymi, żeby w przypadku wojny nie zwiększyć emisji C O dwa. Bo wtedy to dopiero wszyscy zginiemy. Co tam atomówki? Ciekawi mnie, czy będzie to ochrona całej wschodniej granicy Polski, bo przecież wiadomo, że jak bronimy się przed Ruskim, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że wejdzie do nas od strony Ukrainy. Sam ukraiński żołnierz powiedział gdzieś, gdzieś wam pokazywałam ten filmik w którymś z moich materiałów, że jak Ukraina przegra, to ukraińscy żołnierze razem z rosyjskimi będą walczyć przeciwko Polsce. Także wiecie, nie ma co się tam do tej granicy uśmiechać, <laughs> jak to robi nasza kochana koalicja, która zresztą między sobą nie potrafi się dogadać.
E, także bagna i mokradła za grubą kasę. Czy wy jesteście do jasnej cholery poważni? Zamiast iść z duchem rozwoju technologicznego, to Polacy będą walczyć maczugami i dzidami. Przecież to jest jakaś <laughs> farsa, jakieś żarty. Proponuję zrobić tam jeszcze jakieś żmijowisko i wrzucić tam posłów i posłanki lewicy. Jak to wróg zobaczy, sam ucieknie. Ale pan Siemoniak wspomina jeszcze, że będą robić wały na granicy. O mamusiu. Ja nie wątpię, ja... wy tak potraficie wały robić jak nikt. Wy jesteście mistrzami robienia ludzi w wała. Także wały na granicy na pewno wam wyjdą i wyobraźcie sobie, że oni tak stoją i myślą nad tą granicą. Mają taką mapę i mówią tak, jeden wał tutaj, drugi wał tutaj, wykręcimy tutaj, o, a tu wstawimy jeziorko, będzie pięknie wyglądało wśród, wśród zieleni. <laughs> Ja przepraszam za ten odcinek, ja nie powinnam się śmiać. Ale nie umiem inaczej tego skomentować. Będzie bóbr naczelny obrońca polskiej granicy i nie, nie mówię tutaj o tym polskim opancerzonym pojeździe rozpoznawczym produkcji firmy A M Z Kutno, tylko o zwierzaczku. I oczywiście wszystko brzmi śmiesznie, jednak faktycznie bagno dla czołgu jest sporą przeszkodą, jednak nadal uważam, że miny też i może to wcale nie jest do końca taki głupi pomysł. Może to utrudnić wjazd na nasze terytorium, jednak dzielimy się na tych, którzy chcą utrudnić wrogowi wjazd do kraju i na tych, którzy by zlikwidowali wroga przy próbie wjazdu do kraju. Nie wiem, w której części społeczeństwa jesteście, dajcie znać w komentarzu. Jednak zastanawia mnie jedno. Jakim cudem my się nie uczymy na błędach z przeszłości? Do jasnej cholery, jesteśmy krajem, który zniknął z mapy na sto lat. Ale dalej nasze granice są gołe i wesołe. A my zapraszamy do siebie wszystkich, nawet ludzi z Somalii. Osobiście nie wiedziałam, że graniczymy z Somalią, ale była zastępczyni Rzecznika Praw Obywatelskich, pani Hanna Machińska, na Iksie napisała, uwaga, czytam. Potrzebna jest natychmiastowa pomoc medyczna dla trzech kobiet nieprzytomnych z Somalii oraz dwudziestu wycieńczonych dziewczynek bez opieki. Komendant w Dubiczach cerkiewnych jest poinformowany i nie podejmuje działań. Osoby te są, tu powinno być na terenie Polski po drugiej stronie muru. Ja tam się nie znam, ale wydaje mi się, że po, do przekroczenia granicy potrzebne są dokumenty i przejście graniczne. Każda inna opcja jest nielegalna. Do tego ta pani, która z poziomu kanapy na Iksie ratuje ludzi, napisała, że osoby te są na terenie Polski po drugiej stronie muru. Ja mogę zaproponować pani jedynie telefon do, do Łukaszenki. Może coś chłopina wymyśli. Oczywiście pani ta przypomina, że metr dwadzieścia pięć pasu za murem należy do Polski. Tylko ta pani zapomina, po co powstał ten mur. To może ja przypomnę, że mur powstał po to, żeby dalej Wejść nikt nie mógł. Oni wszyscy doskonale wiedzą, że robią nielegalne rzeczy i to oni sami narażają życie swoje i swoich dzieci. Jest przejście graniczne, można się tam na spokojnie kierować. Generalnie naszła mnie taka myśl, że przywódcy innych krajów wybili polskie elity i mamy w kraju to, co mamy. Ale jeszcze na koniec wam pokażę, jak oni widzą w ogóle ochronę polskiej granicy.
Jesteśmy, jesteśmy w momencie, w którym mamy ten mur już, tą zaporę, zaporę mamy już zbudowaną.
Nieskuteczny. I w związku z tym zamiast... Ale pani była przeciwko temu.
Tak, i nie, ale no, no tak, byłam przeciwko, z pełnym przekonaniem.
No. Czyli pani uważa...
Natomiast jesteśmy w sytuacji, w której ta zapora powstała, funkcjonuje.
Gdyby to od pani zależało wtedy, to ta zapora by nie powstała, a, za...
Tak, głosowałam przeciwko z pełnym przekonaniem i uważam, że to było słuszne głosowanie.
a zamiast tego należałoby stworzyć więcej ośrodków dla uchodźców.
Nie, nie zamiast tego. Zamiast,
No zamiast budowy, no właśnie zamiast tego pani pozwoli, że pani zacytuje pani własne słowa.
znaczy przede wszystkim, prze,
Chcecie wydać ponad miliard złotych, dlaczego takich pieniędzy nie chcecie przekazać na funkcjonowanie ośrodków dla uchodźców?
tak, i takie, pienie, i takie pieniądze, żeby było jasne, poza budową tej zapory nie zostały przeznaczone na wsparcie tych ośrodków i cały czas w tych miejscach mamy problem z przetrzymywaniem osób.
Czyli nie wy... Jezu, wie pani co, powiem pani tak, takich...
Nie rozpatrujemy tych wniosków, nie przestrzegamy i nie respektujemy prawa międzynarodowego. Mamy na to jasną procedurę. Jeżeli ktoś nie spełnia tych wymogów, powinien zostać deportowany do kraju, z którego y, przyjechał, do kraju, z którego y, pochodzi. Ale są tam osoby, które naprawdę szukają y, pomocy, szukają bezpiecznego dachu nad głową, bo uciekają z kraju, gdzie może...
Pani tego nie wie.
No ale właśnie dlatego te służby, które przyjmują ten wniosek, powinny to sprawdzić.
Nie wiem, ale się wypowiem.
Powinny to sprawdzić. Ja nie jestem od tego, żeby teraz rozstrzygać, kto taki wniosek chce złożyć, skąd jest, jakimi dokumentami się legitymuje.
Pani poseł, rozumiem, ale pani rozstrzyga. Takim ludziom jak pani powierzamy również prawo do decydowania o takich sprawach. Niech się pani nie gniewa, ale aż strach się bać, co by było, gdyby pani odpowiadała za te rzeczy. No bo to, co pani mówi, jeży mi włos na głowie.
Znaczy, no teraz...
No bo pani mówi tak, nie budujmy murów na granicy, nie brońmy de facto tej granicy, stwórzmy ośrodki dla uchodźców, niech oni przyjdą.
Nie, tego nie powiedziałam. Powiedziałam jasno, że granicy, że granic państwa trzeba strzec i trzeba pilnować, to jest oczywiste.
Ale jak? Jak? Może pani mi odpowiedzieć jak?
Natomiast mówimy, natomiast mówię o tym, że te osoby, które przechodzą, które, które, które przechodzą, które przechodzą przez granicę,
Pani poseł, działa pani w Komisji Obrony Narodowej. Czy może pani odpowiedzieć mi na pytanie, jak należałoby bronić tej granicy, jeśli nie przez budowę muru? Czy może pani odpowiedzieć na to pytanie?
jeżeli, ja dokończę jeszcze to, co, co rozpoczęłam chwilę wcześniej. Jeżeli mówimy o tych osobach, które próbują złożyć wnioski azylowe w Polsce i te wnioski nie są przyjmowane, I te osoby są wywożone z powrotem na granicę.
Wrócę do pytania, które pani zadałem. A spytałem panią, jak należy bronić granicy, jeśli nie przez budowę takich zapór i mur. Bo zarówno rząd PiSu, jak i Donald Tusk po jakimś czasie, ale teraz, uważają, że nie da się tego zrobić inaczej. Jest pani w Komisji Obrony, może pani wie coś więcej, może pani wie lepiej. To proszę nam powiedzieć.
Jestem w tej komisji od czterech dni.
Fantastycznie. Jak, ale pani już teraz wie, że należało bronić granicy nie przez budowę muru. Słucham.
Już teraz wiem, tak jak mówiłam, jak należy postępować z tymi osobami, które przechodzą, bo granice, bo granice, ja bym chciała tylko przypomnieć, my nie mamy muru dookoła całego, całej granicy w naszym kraju i to jest oczywiste, bo nie będziemy mieć.
Nie, pani poseł, jak należy bronić granicy? Pani poseł, jak należy bronić? Ale pani nie odpowiada na to pytanie. A chciałaby pani jeszcze zrobić mur wzdłuż granicy z Niemcami?
Nie, nie chciałabym i uważam, że to jest nieskuteczne.
Aha.
Tak samo jak nieskuteczne byłoby, tak samo jak nieskuteczne byłyby, byłby mur na przykład na granicy z, z Ukrainą czy od południa, bo przecież też wiemy, że był moment, że tamta część kraju mogła być wykorzystywana do przerzutu też osób.
Ale Niemcy nie przybiegają do Polski i nie przy... Sami państwo widzą, że mimo usilnych próśb i ponawianych, no, ponawianych jakichś moich <laughs> pytań, nie jestem w stanie uzyskać odpowiedzi na to jedno pytanie. Jak pani poseł Paulina Matysiak chciałaby bronić granicy, skoro jest przeciwko budowie muru? Skoro się nie mogę od pani tego dowiedzieć, to zostawmy ten temat. Nie chce pani na to pytanie odpowiedzieć, rozumiem.
Sprzeczne zeznania ze sobą to ja już nieraz widziałam. To jest posłanka. Ja wam powiem, że w Polsce się dzieje coraz gorzej. Ja niestety nie widzę światełka w tunelu, skoro mamy takie elity. Także kochani, dajcie znać, co sądzicie o wydaniu dziesięciu miliardów na mokradła i bagna. Czy można to zrobić lepiej? Czy jednak jest to sensowne wyjście z tej sytuacji? Bo ja nie mówię, że nie. No i niech mi ktoś napisze, dlaczego nie możemy zaminować granicy. Czekam na was jak zwykle w komentarzach, a ja was buziam. Pa!